Totalny wstrząs w Wielkiej Brytanii, totalny wstrząs w Anglii, totalny wstrząs brytyjską gospodarką. Ziściło się. Ziściło się to, co mogło się ziścić, a jeżeli coś się może ziścić, to bardzo często się ziści. Co się takiego tragicznego stało? Inflacja w Wielkiej Brytanii wybiła do 3%, a funt brytyjski, tak jak widzimy na tym wykresie, traci do polskiego złotego do 4,99. Jeszcze przed chwilą funt brytyjski spadł do 4,97. Czy funt brytyjski spadnie do 4,50? Wiemy jedno, że po obniżeniu oprocentowania Banku Anglii, Bank of England, doszło do naprawdę mocnego wzrostu inflacji w Wielkiej Brytanii. Jeszcze kilka tygodni temu Wielka Brytania, Bank Anglii, Bank of England obniżył oprocentowanie Banku Anglii, czyli funta brytyjskiego do 4,5%. Przypomnijmy, w strefie euro oprocentowanie to tylko 2,9%. No i mamy sytuację, w której inflacja bardzo mocno wybiła do 3%. Jest to co najmniej dziwna sytuacja, gdy Bank Anglii obniża oprocentowanie, wiedząc, że w styczniu była wielka inflacja. Co najmniej jest to dziwne. Jestem pewien, że Bank Anglii na pewno wiedział, że styczniowa inflacja w Wielkiej Brytanii to 3%. Oczywiście parametry inflacyjne spłynęły później, po obniżeniu oprocentowania z 4,75 na 4,5. Ale Bank Anglii musiał wiedzieć o wzroście inflacji w Wielkiej Brytanii. To musiało się zdarzyć. Co do tego nie ma żadnych, to musiało istnieć. Ta wiedza, Bank Anglii musiał o tym wiedzieć, a i tak obniżył oprocentowanie. To oznacza, że w Wielkiej Brytanii obniżono oprocentowanie prawdopodobnie dlatego, żeby pokazać ludowi, żeby pokazać gawiedzi, że nie mogą obniżać oprocentowania. Powiedziałem, że zaczekamy, powiedziałem w komentarzu o obniżeniu oprocentowania przez Bank Anglii, że istnieje prawdopodobieństwo, że zaraz wybije im przez to inflacja. Ta inflacja wybiła wcześniej, bo to jest styczniowa, więc to ze sobą nie ma wielkiego związku. Ale jeżeli ten mechanizm obniżenia oprocentowania bazowego z 4,75 na 4,5, które i tak jest bardzo wysokie, sprawi, że jeszcze inflacja w Wielkiej Brytanii lutowa, marcowa, kwietniowa wybije, będziemy świadkami dramatycznej sytuacji Wielkiej Brytanii.
Jaki to będzie miało wpływ na przykład na ceny nieruchomości? Co się stanie z cenami nieruchomości? Bo ludzie się zastanawiają, ludzie uważają, że ceny nieruchomości w Wielkiej Brytanii wzrastają. Że ceny nieruchomości w Wielkiej Brytanii wzrosły. A rzeczywistość jest zupełnie inna. Pokazywałem to wielokrotnie na przykładzie cen nieruchomości pomiędzy tam rokiem 2022 a 2025. Jak wiemy, w Wielkiej Brytanii doszło do wielkiego spadku cen nieruchomości. Następnie te ceny nieruchomości wyrównały się z cenami, średnie ceny nieruchomości, średnie ceny domów wyrównały się z cenami sprzed 3 lat. I dzisiaj te ceny są na tym samym poziomie co 3 lata temu. Czyli ceny nieruchomości przez 3 lata się nie ruszyły, spadły i teraz są na tym samym poziomie. Rozumiemy to? Jednak pokazywałem to wielokrotnie, proszę sobie wejść w te filmy, że ceny nieruchomości do złota zapadły się 50%, czyli cena złota do cen nieruchomości, średniej ceny nieruchomości w Wielkiej Brytanii, średniej ceny domu w Wielkiej Brytanii wzrosła o 100%. To oznacza, że ceny nieruchomości w Wielkiej Brytanii zapadły się właściwie dwukrotnie, ponieważ 3 lata temu, posiadając złoto o wartości średniej wartości ceny domu w Wielkiej Brytanii, moglibyśmy kupić oczywiście jeden dom. Jednak gdyby nie kupić tego domu w Wielkiej Brytanii 3 lata temu i to złoto o ówczesnej wartości przechować do dzisiaj, to dzisiaj to złoto jest warte 2 razy więcej prawie. To oznacza, że jeżeli ceny nieruchomości są takie same jak 3 lata temu, zaś złoto podrożało prawie dwukrotnie, to oznacza, że dzisiaj za tą samą ilość ceny złota możemy kupić 2 razy więcej nieruchomości. 3 lata temu mogliśmy kupić za złoto jeden dom, dzisiaj możemy kupić 2. Jeżeli tak dalej pójdzie, jeżeli chodzi o ceny nieruchomości, popatrzmy, jakie ładne mamy ulice, jakie ładne mamy rejony w Marcinkowice, województwo małopolskie. Bardzo ładne ulice, ładne domy, ładne drzewka, proszę bardzo, jak ładnie. Bardzo ładne tereny. Piękne, bym powiedział nawet. To oznacza, że mamy sytuację, w której jeżeli dojdzie do dalszego powiększenia inflacji w Wielkiej Brytanii, dojdzie do zapaści funta brytyjskiego. Do czegoś. Gdzieś się ten funt brytyjski ukryje.
Czyli cena złota może kosztować trzykroć ceny jednego metra kwadratowego z 2022 roku za rok, za dwa. To znaczy, że za to samo złoto z 2022 roku, za które mogliśmy kupić jeden dom, za rok, za dwa, za trzy kupimy trzy domy. Tak więc, czy ceny nieruchomości w Wielkiej Brytanii rosną? Nie. Ceny nieruchomości w Wielkiej Brytanii przede wszystkim spadają do ceny złota. Funt brytyjski nie jest żadnym azymutem, który może nam mówić cokolwiek o cenach nieruchomości. Tak samo, proszę bardzo, jeżeli chodzi o funta brytyjskiego, no to dzisiaj funt brytyjski jest po 4,99. I co to oznacza? I co to oznacza? Jeżeli mamy sytuację, w której nieruchomości Wielkiej Brytanii, na przykład cena średniego domu to 300 tysięcy, powiedzmy, tak? Pi razy drzwi. Funtów. Ale jeżeli funt jest po 5 złotych, to jest to 1,5 miliona złotych. Jednak sytuacja w Wielkiej Brytanii jest dramatyczna. Jeżeli funt brytyjski spadnie do 4 złotych, to cena jednego domu, mimo tego, że na przykład jeżeli ceny nieruchomości nie spadną z 300 tysięcy funtów średnio, to cena jednego domu będzie wynosiła 1,2 miliona złotych. Ale gdyby funt brytyjski spadł do 3 złotych, przypominam, że w 2008 roku funt brytyjski spadł do 4 złotych. Jeżeli funt brytyjski spadnie do 3 złotych, to cena jednego domu będzie wynosiła 900 tysięcy złotych w złotówkach. Nie 1,5 miliona, a 900 tysięcy złotych. Tak więc wraz z umocnieniem się polskiego złotego, euro, dolara do funta brytyjskiego i z deprecjacją funta brytyjskiego do cen, ceny nieruchomości spadają. Ceny nieruchomości spadną do euro, do funta, do euro, do dolara, do złotówki, do złota, do srebra. Taka to jest rzeczywistość, jeżeli chodzi o ceny nieruchomości w Wielkiej Brytanii. A aby udowodnić, że coś jest na rzeczy, przypominam jeszcze raz, że rząd londyński zamroził pieniądze, prywatne pieniądze Polaków, prywatne pieniądze, kilkaset tysięcy Polaków zainwestowało swoje pieniądze w prywatne emerytury, w prywatne inwestycje, które mogli wcześniej w świetle prawa wypłacić w wieku 55 lat bez większych uszczupleń. Jednak rząd londyński, dlatego że nie ma pieniędzy, podwyższył ten wiek na 57 rok. <laughs> Niedługo pewnie zrobią na 60 rok. I ostatnio gruchnęła wiadomość na temat rządu brytyjskiego, że rząd brytyjski zamierza wybudować 12 miast. <laughs> Bolszewicki pomysł wybudowania 12 miast. Oczywiście jest to śmiech na sali, prawda? Coś takiego nie powstaje. To jest bolszewicki komunistyczny pomysł, <laughs> szanowni państwo, pamiętajmy o tym. To jest śmiech, to się nie stanie. To się nie stanie, to już było, to jest, szanowni państwo, PRL, to się nie stanie. Miasta to po drugiej W budowano w Polsce, odbudowywano i w Chinach za talerz zupy lub u nas za talerz zalewajki, a w Chinach za talerz, za miskę ryżu. Nie stanie się to, nie ma takiego bata. To jest przykrywka żeby zakryć to, że rząd londyński znacjonalizował prywatne pieniądze Polaków, no i za te znacjonalizowane pieniądze Polaków na 2 lata, zaraz zrobią to na 7, na 8, na 60 rok życia, no będą budować sobie miasta. Kto je wybuduje? Kto je wybuduje? To, że Polska się odbudowywała, że budowali te fabryki, że to odbudowywali, bo była żelazna kurtyna, nikt nie mógł wyjeżdżać, robili to za talerz zalewajki w Chinach, bo budowali Shenzhen i tak dalej za miskę ryżu, prawda? Rzeczywiście, ale dziś, ale musieliby tych Brytyjczyków tam zamknąć, prawda? I nie pozwolić wyjeżdżać. No pierwszy krok zrobili, Brytyjczycy już zbytnio nie mają gdzie wyjeżdżać. Brytyjczyków zbytnio, chyba że mają kasę, zbytnio nikogo, nikt nie chce na świecie, chyba że mają kasę. Chyba że mają kasę, prawda? Gdzieś tam mogą, jak są mądrzy i tak dalej, no to pojadą gdzieś do Australii, Kanady, prawda, i tak dalej, i tak dalej. No ale nie mogą ich zamknąć w tej Wielkiej Brytanii, prawda? Tak jak się zamknęło Polaków w 45., Chińczyków, prawda, i tak dalej. Że tego nie można zrobić. <laughs> Kto im te miasta, kto tam będzie jechał, te 12 miast im budował, za co oni je wybudują, gdzie oni je wybudują i kto tam będzie w ogóle mieszkał? Przecież, żeby wybudować miasta, to muszą być szpitale. Żeby były szpitale, to musi ktoś w tych szpitalach zacząć pracować, tak? Czyli, szanowni państwo, nie wystarczy wybudować 12 miast, w tych miastach muszą być fabryki, w tych miastach musi być praca, sklepy, przedszkola, szkoły, szpitale, przychodnie. To jest taki jeden bełkot. Nawet jeżeli wybudujesz miasto i wybudujesz w tym mieście szpitale, i wybudujesz w tym mieście przychodnie, i wybudujesz infrastrukturę, no to przecież ludzie muszą tam pracować, tak? No to muszą być fabryki. A kto te fabryki tam założy? Co? Skąd? Jak? Co? Gdzie? Przecież to jest obłęd, szanowni państwo. To jest ta... <laughs> Szanowni państwo, nie nabierajcie się na coś takiego. Nie nabierajcie się. W Polsce nie jest dobrze, ale to, co się dzieje w Wielkiej Brytanii, to już mają bolszewickie pomysły wybudowania 12 miast. No naprawdę już większego joke'u to już naprawdę dawno nie słyszałem. Bardziej tragiczne w skutkach, jednak prawdziwe jest to, że rząd brytyjski zamroził prywatne pieniądze kilkuset tysięcy Polakom. Polacy nie mogą wypłacać pieniędzy w wieku 55 lat, muszą czekać do 57 roku życia.
Już niedługo zapewne zrobią to na 59, 60, to już w ogóle będzie, szanowni państwo, popłoch totalny, jeżeli chodzi o Wielką Brytanię, prawda? To ja powiedziałem, że to jest koniec dobrobytu Wielkiej Brytanii, to już jest pieczątka, macie pieczątkę, koniec, prawda? Zamrożenie tych pieniędzy prywatnych ludziom, przecież to jest nacjonalizacja bolszewicka, prawda? A bolszewickim pomysłem jest fakt, że chcą, niech se budują, niech se zamrażają. Ja nic do Brytyjczyków nie mam, ja się w ich kraj tam nie wtrącam, prawda? To jest ich sprawa. Problem jest taki, że tam jest 1,5 miliona Polaków i ci ludzie z biedy, szanowni państwo, coś ze sobą będą musieli zrobić i my, szanowni państwo, musimy zadbać, my, Europejczycy, musimy zadbać o Europejczyków z Wielkiej Brytanii. Szanowni Państwo, musimy zadbać o Europejczyków z Wielkiej Brytanii, żeby mieli gdzie przyjechać, a już dawno sytuacja gospodarcza w Europie jest znacznie lepsza. Proszę zobaczyć, we Francji, we Włoszech inflacja po 1,5%, oprocentowanie kredytów hipotecznych 2,9%. Rozumiemy to? A w Wielkiej Brytanii inflacja, szanowni Państwo, 3%, oprocentowanie ledwo 0,25, obniżyli na 4,5. Jest tragedia w Wielkiej Brytanii. To jest smutne, to jest przykre, prawda, wiecie, bo dużo ludzi... No ale to się skończyło przykre, nie przykre, prawda? Szanowni Państwo, trzeba o siebie zadbać. Pamiętajmy o tym, szanowni Państwo. Pamiętajcie, że trzeba zadbać o to, żeby 5 milionów Europejczyków czy 4 miliony Europejczyków miało gdzie wrócić do Europy. To nie musi być Polska, prawda? Oni muszą mieć gdzieś wrócić. <laughs> We Włoszech nie trzeba miast budować. Tam pustoszeją miasta, bo nie ma kto w nich mieszkać, prawda? Za darmo nieruchomości oddają we Włoszech, szanowni Państwo. W Hiszpanii tam też domy po mieszkania po 30 tysięcy euro, 40, 50, prawda? 5 razy taniej niż w Wielkiej Brytanii, tam nie trzeba nowych miast. Zaraz w Polsce też już się to zaczyna, co w Hiszpanii i we Włoszech miasta pustoszeją. Szanowni Państwo, w Polsce już dawno to powinno się stać, że ceny nieruchomości powinny runąć. No i zrobiłem jeden z filmów, proszę zobaczyć, w Toruniu już mamy, szanowni Państwo, ceny nieruchomości po 3-4 tysiące za metr kwadratowy w Toruniu. Toruń fajne miasto, prawda? Taka jest rzeczywistość, to powinno dawno runąć, tylko u nas to po prostu pompowano dalej te ceny nieruchomości. Za to też my mamy, bo w Polsce wcale nie jest jakaś wspaniała obecnie sytuacja, bo rzeczywiście mamy gigantyczne oprocentowanie, gigantyczną inflację, ale jest dobre to, że polska złotówka dzisiaj się, szanowni Państwo, umacnia do funta brytyjskiego 4,99, prawda? I do euro oczywiście mamy nowy rekord, proszę bardzo, do euro złotówka się umocniła, cieszymy się, proszę zobaczyć, 4,13. 4,13, weźmy minutówkę, prawda? Proszę bardzo, 4,13, szanowni Państwo, dzisiaj do euro polska złotówka się umocniła do 4,13, czyli już Euro nie kosztuje 5 zł, nie kosztuje 4,50, czy tam 4,70, nie kosztuje 4,40, 4,30, 4,20, nie kosztuje nawet 4,15, nie kosztuje nawet 4,14, tylko 4,13, szanowni państwo, 4,13, jeszcze 13 groszy i będzie 3,99 i będą wielkie fanfary, szanowni państwo, 4,99 dla funta, 3,99, szanowni państwo, może będzie dla euro, a jeżeli chodzi o, proszę bardzo, do dolara amerykańskiego, to też mamy 3, ale 95, szanowni państwo, przed chwilą było 3,94, prawda? Ale jeżeli chodzi o ceny nieruchomości w Wielkiej Brytanii, totalna zapaść do złota cen nieruchomości, a jeżeli funt brytyjski będzie dalej spadał, szanowni państwo, to też jest zapaść, totalna zapaść, no bo im słabszy funt, tym te nieruchomości będą tańsze w euro, będą tańsze w złotówkach. Pamiętajmy, trzeba wybrać azymut, w którym się kierujemy, czyli zapaść, szanowni państwo, cen nieruchomości w Wielkiej Brytanii, zapaść funta brytyjskiego, gigantyczne oprocentowanie Wielkiej Brytanii, gigantyczna inflacja, bardzo przykre, prawda, że tak się dzieje, no ale trudno, my musimy zadbać, szanowni państwo, o 1,5 miliona Polaków, którzy mieszkają w Wielkiej Brytanii, no, żeby po prostu nie wykreowało nam się 1,5 miliona nędzarzy, prawda, przy zapaści brytyjskiej gospodarki. No niestety, musimy o to zadbać i o resztę Europejczyków oczywiście, bo to też jest nasz polski problem. Reszta Europejczyków to też jest nasz problem, jako duży kraj, prawda, to też jest nasz problem, to też jest problem Niemców, Francuzów, Hiszpanów, prawda, Włochów, to też jest ich problem, prawda. Musimy o to razem zadbać. Pozdrawiam, do usłyszenia już wkrótce. Udostępniamy, szanowni państwo. Pozdrawiam. Cześć.